Siemanko, z tej strony Matix. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak pewnie wiecie, w Fortnite w sezonie szóstym wprowadzone zostało craftowanie broni oraz ich ulepszanie. Postanowiłem więc, że nagram dla was kompletny poradnik, jak craftować bronie, jak zdobywać na nie materiały oraz jak je ulepszać oraz jak najszybciej zdobywać bronie, takie jak na przykład spaz. Jeżeli więc taki film wam się spodoba, to zostawcie tutaj łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na kanale, możecie też użyć mojego kodu twórcy Matix przez dwa x na końcu w sklepie Fortnite, a teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy już do filmu. Wraz z aktualizacją sezonu szóstego do Fortnite'a wprowadzono wiele nowych broni, takich jak bronie pierwotne o zwiększonych obrażeniach i wyjątkowo nieporęcznym wyglądzie, bronie prowizoryczne, z których to właśnie tworzymy bronie pierwotne oraz bronie klasyczne, czyli stare, znane nam bardzo dobrze bronie, takie jak M K czy spaz. Takich broni jest wiele, są to pompy, pistolety maszynowe, łuki, rewolwery czy karabiny. Najczęściej na polu bitwy znajdziemy bronie prowizoryczne i pierwotne. Bronie klasyczne oczywiście też możemy znaleźć albo zdobyć od N P C-ów, ale jest na to bardzo mała szansa. Zacznijmy od tego, jak tworzyć bronie. Bronie tworzymy w zakładce tworzenie, która znajduje się w zakładce ekwipunku. Bronie, które możemy ulepszyć, są tam oznaczone młotkiem na ich ikonce. W zależności od tego, czy chcemy ulepszyć broń na klasyczną czy na pierwotną, musimy użyć odpowiedni materiał rzemieślniczy. Materiały te to kości zwierząt oraz części mechaniczne. Części mechaniczne to kawałki metalu zebrane podczas niszczenia obiektów mechanicznych, takich jak samochody, traktory, ciężarówki i wózki widłowe. W zakładce tworzenia znajdziesz wszystko o broni, którą chcesz ulepszyć. Jedyne co musisz zrobić, to wybrać broń, którą aktualnie posiadasz, a którą chcesz ulepszyć. Zobaczysz, jakie masz opcje ulepszenia, różne porównania statystyk i jakie materiały rzemieślnicze musisz zebrać, zanim będziesz mógł ulepszyć dany przedmiot. Ulepszać można w dowolnym miejscu na mapie i nie potrzebujemy do tego jakichś specjalnych stanowisk. Do gry dodano też cztery różne zwierzęta, są to dziki, wilki, kury i żaby. Wilki podobnie jak dziki i kury dają nam mięso, które możemy zjeść i się uleczyć, oraz kości. Żaby dają nam z kolei śmierdzący gruczoł, z którego możemy zrobić śmierdzący łuk. Co ciekawe, z kości i mięsa zwierząt nie ulepszymy tylko broni, ale możemy z nich także robić różne przedmioty, takie jak płaszcz łowcy. To, na co możemy ulepszyć daną broń, zależy również od jej jakości. Przykładowo zieloną strzelbę prowizoryczną możemy ulepszyć na niebieską strzelbę pompkę, natomiast strzelbę epicką możemy ulepszyć na fioletowego spaza. Pierwotna broń wymaga prowizorycznej broni i kości zwierzęcych. Pamiętajcie jednak, że broni pierwotnych nie możemy ulepszać. Do ulepszenia broni prowizorycznej na pierwotną potrzeba zazwyczaj od dwóch do czterech kości w zależności od przedmiotu, który ulepszamy. Z mojego doświadczenia wynika, że uzyskanie potrzebnych kości może zająć trochę czasu, więc szukajcie grup zwierząt, a nie pojedynczych celów. Jak stworzyć klasyczną broń w Fortnite? Klasyczne bronie to bardziej rozpoznawalne warianty, które znamy z poprzednich sezonów. Mają one większą celność, zwiększone obrażenia i lepszy wygląd. Do broni klasycznych zaliczamy między innymi M K, spaza czy stary rewolwer.
Klasyczna broń do ulepszenia wymaga broni prowizorycznej oraz części mechanicznych, które zdobywamy podczas niszczenia samochodów, ciężarówek lub innych maszyn. Oprócz tego w Fortnite możemy ulepszać łuki na wiele różnych sposobów. Mamy do wyboru łuk mechaniczny, mechaniczny łuk wybuchowy, łuk podpalający, łuk śmierdzący czy łuk odbijający. W zależności od tego, który z nich chcemy zrobić, potrzebujemy innych materiałów. Łuk mechaniczny zrobimy z łuku pierwotnego i czterech części mechanicznych. Mechaniczny łuk wybuchowy tworzymy z łuku mechanicznego i sześciu granatów. Łuk podpalający zrobimy z łuku pierwotnego oraz jednego słoika ze świetlikami, bądź też jednego kanistra z benzyną. Łuk śmierdzący zrobimy podobnie jak łuk podpalający z łuku pierwotnego oraz z jednego śmierdzącego gruczołu z żaby lub z trzech śmierdzących ryb. Łuk odbijający stworzymy natomiast z łuku mechanicznego oraz z dwóch impulsów. Granaty, kanistry, świetliki, impulsy i ryby znajdziemy na mapie jako zwykłe przedmioty. Śmierdzące gruczoły wypadają natomiast po zabiciu żaby. Najlepsze bronie, jakie aktualnie możemy stworzyć, to Scar, którego tworzymy z niebieskiego bądź fioletowego karabinu prowizorycznego oraz spaz, który tworzymy z niebieskiej strzelby prowizorycznej. Do stworzenia obu tych broni potrzebujemy jeszcze czterech części mechanicznych. Jakość naszych broni oczywiście dalej możemy ulepszyć u botów za złoto. A na koniec pokażę wam najszybsze sposoby na zdobycie spaza w sezonie szóstym. Pierwszy sposób to polecenie na przyjemny park, zdobycie prowizorycznej pompy i ulepszenie jej na strzelbę pompkę, a następnie w tym oto domku ulepszenie jej u Jonesiego na spaza za golda. Drugi sposób to domek również na przyjemnym parku, w którego piwnicy zawsze znajduje się specjalna złota skrzynia, z której zawsze dropi fioletowy bądź złoty item i może być to tak jak w moim przypadku spaz. No i to na tyle w tym filmie. Jeżeli taki film wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem na kanale, bo dobijamy trzy tysiące subów. Możecie mnie wesprzeć w sklepie Fortnite z kodem twórcy Matix przez dwa x na końcu. Jeżeli coś zakupicie, możecie wrzucić screen na mojego Discorda, wtedy otrzymacie rangę wspierającego. No i co, ja już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!